Siema, tutaj Niebianin, witam was w kolejnym odcinku z gry Soldiers:Ludzie Honoru. I jest ze mną znowu Woper kropka P L.
Siemka.
Eee, mapa Kradzież, tak jak mówiłem. Eee, no jest to czwarta misja z, z kampanii Rosjanów. No i co? No i zaczynamy, no nie?
Odpalaj! Odpalaj!
O, cholera, wyszła. To się nagrywa? <laughs> To się nagrywa! Kurde, mucha wyszła.
Nie znam cię.
Ej, czekaj, szy- trzeba szybko to skończyć, ja muszę tą muchę dorwać, bo tutaj mi cho... Odleciała, odleciała, czeka, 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 czekaj, czekaj.
A co, zjecie taka mucha mała?
Została przytwierdzona do otwartego wagonu towarowego.
Co?
Co? Zjecie?
To jest olbrzym! <laughs>
No, a, a ja mam bronię z tamtej części.
Ja też. Dlatego dobrze, że tak graliśmy po kolei od razu. Tak jest fajnie właśnie grać od klasztora.
A ja muszę wziąć snajperka.
Dobrze jest tak grać od klasztora.
A ja bym chciał tego gościa, bo on ma...
No i cię zauważyli, jak ty żeś zrypał.
O, tego co on się czołga. Bo on ma tam bon, bo on ma tam dwie gwiazdki do snajperki i do pistoleciku. Bodajże. Wiem, że dwie gwiazdki do pistoleciku i do snajperki.
Nie, to nie ten, to nie ten.
To ten, co tu chodzi. O, ten.
Nie, ten ma, ten ma do tego. On ma do karabinku i do maszynówki.
Ha! Stete! Ty, gościu ma snajperę.
No pierdzielają!
Chyba potrzebuję treningu na strzelnicy.
Ja też. Lusterka, zminimalizowany dźwięk. Nie wiem, wy, wy, ty, ty, pomnij gry, nie ma problemu. Patryk, jak znajdziesz może karabin maszynowy, to mi go sypnij, dobra? Dobra?
Rozkaz, rozkaz.
No, masz szczęście.
Trzeba to wszystko wywalić. Mm. U, snajper. Trzeba będzie wziąć od niego am...
Ej, coś nie tak, chyba coś połkłem. Chyba ją.
Muchę.
Nie, dobra, żart. Dlaczego jest dostępny? Ej, czy ja, ma, czy ja mam włączone nie przeszkadzać na Skype'ie?
Dlaczego to nie...
No właśnie.
Niech żyje rewolucja!
Chyba ciężko będzie tutaj znaleźć go gościa, który ma karabin maszynowy.
Nie wiem, gdzie go znajdę.
Co to jest za broń? Jakaś fajna. O! Ta fajna snajpa. A teraz zabiję cię, stępień.
Snajpa. No we no.
Rozwaliłeś mi gościa, który miał snajperkę tą fajną.
Ciszej tam. Czy ciszej tam, niebek idzie.
Właśnie.
Wow! I wyszło.
Silencio! U, narzędzia.
No właśnie, tam są narzędzia. Weź się, mogą się przydać w tym, do następnej misji.
Do odważnych świat należy!
<laughs> Przepraszam.
Na zdrowie.
<laughs>
Myślałem, że uważasz, że leci ten. Kichnięcie.
Niż pod Niech żyje rewolucja!
To było epickie. Podleciałem, rozwaliłem go z bliska i zawracam.
Głolec Wolkiestla.
No, no, no. Ogarnij się.
Yeah. Juhu.
Totalna masakra! Niemożliwe! Do ataku!
<laughs>
No, no, ja bym się tak na twoim miejscu nie śmiał, bo możesz oberwać. <laughs> A, jest, mam miejsce, mam miejsce, oh yeah.
Jak ja kocham snajperkę.
Za ojczyznę! Za Stalina!
Za Polskę! Za...
Niech żyje rewolucja!
Z, z...
Który ma snajperkę?
No.
Jeden tu miał snajperkę.
Pokażemy wam, kto tu rządzi!
<laughs> Leci niebek.
Do ataku!
Where I am, where I am. Ktoś tu siedzi, ale nie wiem gdzie. O, mam.
O, w mordę.
Mam go! Man down. Patryk, powiem twojej mamie.
Fajnie. Ja też.
Ależ już nie pyskuj. No. Pohandlujcie ze sobą. Dobra, ty tak. Wyrzucaj to, wyrzucaj to, a bierz to. O. A ty to dodawaj. I wszyscy są happy Christmas, nie?
Przeżyję, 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 przeżyję. Ha.
I am happy Christmas New Year!
Do ataku!
Dlaczego tutaj w Soldiersie tego? Karabin maszynowy ma dal dalszy zasięg niż snajperka.
Nie.
No tak, na, na treningu cię tego nawet uczą. Bierzesz karabin maszynowy do dalszych zasięg, do dalszych celów.
No, no bo e, z dalszy, bo on ma tam kilka ciosów i łatwiej trafić w grupę.
A nie pyskuj już. Wow, ale walno. Ale rypło.
Niech żyje rewolucja!
Oj, oj, oj.
Nie ma co rozpaczać. I zapomnę o bólu.
Ale ma zeza.
Pokażemy wam, kto tu rządzi.
Teraz to już nie. Kurde, weź.
A teraz pokażę wam epickie wejście Niebianina. O, proszę bardzo, mamy coś takiego. I yeah! Znaczy, no nie o to chodziło.
Bum jaszot. Co za Stefan.
O, snajper idzie i karabinkowy. Na piechotę.
Nikogo już nie ma.
Co?
Teraz to ty prowadzisz czołg. Ten. O ja, przyjechali.
Mój, mój! Ja mam przeci-, ja, ja, ja mam przeciwpancerne.
Ty autko. Ja też. Ja biorę autko.
Wow, ktoś mi tu, coś mi tu przeleciało nad głową. Myślisz, że to ta wariatka? Teraz wam pokażę, jak się robi w Soldiersie fajerwerki.
Normalnie.
<laughs> Czekamy na takie, takie jakieś autko, no nie, czekamy sobie.
Kurde.
O, na przykład tu podjeżdża teraz. O, takie mamy, mamy tutaj na przykład.
Nie żyję.
Rzucamy granat przeciwpancerny. No i są fajerwerki. I, i wszyscy są happy.
Szczepień. Happy?
Tak.
Moje auto wjechało w dom i rozwaliło mi, i, i rozwaliło mnie. Świetnie. Pożyczysz mi gościa na chwilę? Lub uleczysz mnie?
Czekaj. Wow, triple kill. Multi-kill. <laughs> Gdzie ty jesteś? <laughs> Jak ty tam leżysz?
Wjechałem tym autkiem w to.
<clears throat> To dziwne, to dlaczego ono jest tutaj?
Bo pojechało sobie beze mnie.
<laughs>
Ciekawe, czy mnie uleczysz.
Eee, nawet mi nie pokazuje na mapie, że ty tu jesteś. O, nie, widzę cię, widzę cię. A. Ma ktoś czołg? <laughs> Czekaj.
No! Tu jest autko.
Trzeba jakoś to przesunąć.
Autkiem. Albo granatem przeciwczołgowym.
No nie mam, czekaj. Przeciw, przeciwpancernym się mówi.
Ja mam. Ja lubię czołgowe.
Czekaj, zobaczymy jak to będzie.
A tu zaraz stępień. Jak ja.
No po co do mnie M K K pisze? Tak, tak.
No.
Oj, oj, oj! <laughs>
Lol. Ale teraz ja wyjść mogę.
Zepsułeś! Chwila. Szukamy rannego. Jeden znalazł.
No ej!
O, siebie znalazł. <laughs> Czekaj, szukamy drugiego.
Strzałka!
Szukamy rannego. No ej, ty pod domem leżysz. <laughs> Próba numer dwa. Ratujemy... Nie. Yy, ten odcinek się będzie nazywał Ratujemy w opera. <laughs>
Co znowu? No ulecz!
No nie mam jak.
No tu jestem.
No nie da się ciebie uleczyć. Ty jesteś tutaj przy...
No co jest?
No nie da się.
No, to oddaj mi gościa jakiegoś.
Do odważnych świat należy!
No czekaj. Oj, nie ten przycisk. <laughs> A, udało się.
Jest.
Widzisz? Musiałem tutaj wejść z endem.
Do ataku!
No! Jest!
Co?
Byś mnie potrącił.
No znowu mi to bydle tutaj lata. Kto wie, mo chyba na mnie usiadło.
Dobra, ja mam cztery granaty, nie mam co z nimi zrobić. Ja ci będę przekładał dźwignię. Mm, czekam.
Tak jak w pierwszej części. Czerwony krzyż nadjeżdża. Ciuch, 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 ciuch. Piąty odcinek kręcimy dzisiaj, czy jak?
Nie wiem, może jak zdążymy. Ja i tak zaraz będę musiał spadówcia.
No tak, jak zdążymy, to kręcimy. Jak nie, no to nakręcimy już z Krzyśkiem. No jedź szybciej.
Jeszcze, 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 jeszcze. Chyba już. Można. Ciu, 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 ciu. Możesz się wracać.
Przekręciłeś?
No.
Co to było? O, nóż wezmę se.
Idi, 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 idi.
Do ataku!
Patryk, nie ruszaj się. No nie ruszaj się.
Juhu! Nie!
No, stój.
Tu trzeba chyba przekręcić. Nie, dobrze jest, dobrze jest. Tu jest dobrze. Tu będzie.
A, i to, to było ostatnie epickie, jak nagrywaliśmy. Patryk tutaj podjechał. Znaczy no, Woper, pod, Woper tutaj podjechał.
I się nie podłączyło.
I potem sobie pojechał tutaj, no nie, wszystko po- poprzekręcaliśmy mu dźwignię i w ogóle super, no nie. Wyjeżdżamy sobie już z mapki i się okazało, że on tego nie zabrał. <laughs>
No, Katiuszy. A potem jak podłączyłem Katiuszę, to mi ten wagonik z węglem nie podłączył się.
No, oczepił mi się.
A się wkurzyłem i musieliśmy drugi raz nagrywać. To mi się odechciało w ogóle grać i teraz <laughs> robimy drugi raz.
Za Katiuszę!
Dobra. Go.
Przekręciłeś?
Jedź. No.
Ciuch, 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 ciuch.
A teraz granatem przeciwczołgowym.
Nie!
Ta!
O, o. Ale epickie! Ale mogłeś użyć tutaj normalnego granata.
Mam jeszcze jeden.
Michał się nie pyta, czy żyje.
Po- Mów, że nie. Nie przekręciłem. Nie dojdę.
Bo ja z nim mam nagrywać Minecrafta.
To ze mną będziesz nagrywał.
A czekaj, która jest godzina? Nagram z nim jeszcze? Nagram.
Tu uważaj na tą dźwignię. Tutaj.
Chyba nagram.
Dopóki jej nie przekręcę.
Take cover! Uciekamy! Uciekamy! Naprzód! Otworzyło się, ale żal.
Czekaj.
No i dobra, i żegnamy was z czwartej misji z gry Soldiers:Ludzie Honoru. Grali Niebianin oraz...
Papa, jestem szybszy. Juhu!
Tak, tak, ale pożegnaj się.
Kurde.
Grali Niebianin oraz...
Woper kropka P L.
No, dziękuję bardzo. No, komentujcie, oceniajcie, widzimy się w następnym odcinku. Mianowicie odcinku pod tytułem Stacja Pre-Ship.
Pa, pa.
Trzymajcie się, cześć.